I bracia. Pedro Regis Anguera, Brazylia, piątego sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, wasze zwycięstwo jest w Eucharystii. Nie lękajcie się. Pan was kocha i oczekuje was z otwartymi ramionami. Proszę was, żebyście byli mężczyznami i kobietami modlitwy. Gdy jesteście oderwani od modlitwy, stajecie się łatwym łupem dla nieprzyjaciela Boga. Bądźcie narzędziami pokoju, według modlitwy świętego Franciszka z Asyżu i miłości. Ludzkość jest chora, ponieważ ludzie oddalili się od drogi wskazanej przez mego Syna, Jezusa. Przyjdą trudne czasy i wielu będzie płakać i lamentować. To, co zapowiedziałam wam w przeszłości, ma się wkrótce urzeczywistnić. Bądźcie uważni. Dajcie mi swe dłonie, a ja was zaprowadzę do mego Syna Jezusa. Szukajcie Pana. Izajasz pięćdziesiąt pięć, sześć i następne. Czas radości zmieni się w czas łez. Jestem waszą matką bolesną i cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Szczęść Boże, siostry i bracia. Pedro Regis Anguera, Brazylia, siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, zginajcie swoje kolana na modlitwie. Wielka ciemność duchowa zbliża się do Kościoła mojego Jezusa z winy złych pasterzy, lecz wy możecie rozproszyć wszelki mrok światłem prawdy. Nie lękajcie się. Milczenie sprawiedliwych wzmacnia nieprzyjaciół Boga. Miłujcie prawdę i brońcie jej. Bądźcie uważni. W Bogu nie ma półprawdy. Ufajcie Jezusowi. On was kocha i zawsze będzie z wami. Wierzcie mocno w Ewangelię mojego Jezusa i rozgłaszajcie Jego orędzie zbawienia.
Mój Jezus wiele się po was spodziewa i wiele od was oczekuje. Idźcie naprzód drogą, którą wam wskazałam. Ja będę się za was modlić do mojego Syna, Jezusa. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia. Komu pozwala zdrowie i czuje przynaglenie Ducha Świętego, zachęcamy do postu, najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki. Kto nie ma takiej możliwości, niech prosi Maryję o światło, co w jego życiu może stać się darem złożonym naszemu Ojcu, jako przebłaganie za grzechy świata, braci i sióstr i swoje. Do czego, siostro i bracie, zapraszacie Maryja? Może chcecie poprowadzić za rękę drogą ograniczenia twojego drogocennego czasu poświęconego telefonowi, filmom, serialom, internetowi, zaspokajaniu własnego niczym nienasyconego ja, koncentracji na sobie, na życiu dla przyjemności. Może na nowo chcę ukazać Tobie wartość niedoskonałej rodziny, ale Twojej rodziny, Twojej żony, Twojego męża, dzieci, rodziców, przyjaciół, sióstr i braci. Z jakim światłem przychodzi do Ciebie Twoja miłująca mama, Maryja? Czy mama nie zaprasza Cię czasem do hojności w Twych darach? Ale nie tak, jak Ty tego chcesz, ale tak, jak ona Cię do tego zaprasza. Czy masz siłę, by to odkryć? Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału, dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga, naszego Taty, orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. I módlcie się, byśmy dalej w woli Bożej prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.